Oku kamery nic nie umknie, nawet zawodniczki Akademii Talentów Siatkarskich. A jak wam się podoba nasze miasto, Ostróda?
Ładne. No, jest fajnie. Jest fajnie, jest no.
Na długo tu przyjechałyście?
Na tydzień.
Na tydzień. I jakie plany na później?
Treningi.
Co trenujecie?
Siatkówkę.
No to przyjechałyśmy na obóz sportowy.
Jakie największe osiągnięcia dziewczyny mają?
Największe osiągnięcia jeszcze przed nami, bo niedawno wystartowały tak naprawdę z treningami, ale naprawdę bardzo ambitne, postęp z dnia na dzień widoczny. Jesteśmy na obozie sportowym, dziewczyny super pracują. Proszę zapamiętać te twarze, to są przyszłe gwiazdy polskiej siatkówki.
Ostróda jest miastem bardzo gościnnym i atrakcyjnym turystycznie. Niewątpliwie atrakcją samą w sobie może być przejazd kolejowo-drogowy przecinający miasto na pół. Obecnie trwają prace nad modernizacją dworca, stacji i torowiska. To oznacza szereg zmian. Od około miesiąca przy przejazdach kolejowych wiszą kamery. Ich systemy wyłapują wykroczenia.
Na chwilę obecną jest monitoring, on działa. Mamy informację, że jest w pełni sprawny. Jest również kwestia tego, że można zgrać materiał w ciągu 2 tygodni. O każdym zdarzeniu, który policja powzięzie informację, będziemy mogli się zwrócić o ten materiał i wykorzystać go w ramach naszych czynności wyjaśniających bądź w trakcie postępowań przygotowawczych.
Uwaga! W internecie nie brakuje podobnych nagrań. Monitoring ma nas wyczulić, a nawet dać do zrozumienia, że nasza nieuwaga czy też nadgorliwość mogą mieć poważne konsekwencje. Kamery zamontowano głównie w celu poprawy bezpieczeństwa. W przyszłości mają być wykorzystywane do zamykania przejazdów po zlikwidowaniu opuszczania zapór z budek dróżników, ale także przy postępowaniach wobec kierowców.
Gdyż każde wjechanie za zapory lub półzapory, gdy się zamykają, a w tym przypadku jest to wykroczenie, możemy być ukarani grzywną w wysokości 2000 zł.
Piesi też niech nie czują się bezkarni.
Tak, również dotyczy to pieszych. Pieszy, który wchodzi za półzaporę, gdy jest opuszczana lub podnoszona, również popełnia wykroczenie i grzywna w tym przypadku również jest taka sama 2000 zł.
Jest to temat dyskusyjny, jednak młodzież wątpliwości nie ma. Wiedziałyście w ogóle, że to jest monitoring?
Nie. My dopiero jesteśmy, drugi raz jesteśmy, proszę panią.
Tam jest kamera.
No i co? To dobrze, że jest ta kamera.
Dobrze.
Tak.
Tak.
Tu, gdzie kamery jest bezpieczniej z założenia, jesteśmy mniej skłonni do robienia nierozsądnych rzeczy. Przysłowie spiesz się powoli i tym razem daje do myślenia.